Bardzo trudny mecz. Partyzant Targowiska no, postawił się nam dosyć mocno. W ostatnich meczach nie grał aż z taką determinacją jak z nami. Wiedzieliśmy, że będzie ciężko, boisko nam nie pomogło, bo na tym boisku się no, niestety nie, gra, nie da grać w piłkę, jest bardzo nierówne i no, straciliśmy swój atut. Stracona bramka, głupio stracona bramka, jednak no, strzeliliśmy też w pierwszej połowie, szybko wyrównaliśmy, jeden jeden, druga odsłona, wyszliśmy z szatni z nastawieniem, żeby, żeby jak najszybciej strzelić gola i, i, i ustawić sobie ten mecz na spokojnie. Jednak Partyzant skutecznie się bronił, my atakowaliśmy, mieliśmy posiadanie, jednak on wychodził z groźnymi kontrami i ten mecz tak naprawdę mógł się zakończyć różnym wynikiem, jednak no, my wierzyliśmy do końca, co było widać ostatnie minuty, doliczony czas gry, chcieliśmy w każdej akcji zdobyć gola i nam się udało w dziewięćdziesiątej szóstej minucie strzelić tą decydującą bramkę.
Ogólnie o meczu dzisiaj no, jestem zadowolony z zawodników, jak podeszli do tego meczu. Zadowolony jestem dlatego, że każdy był skoncentrowany, każdy wyszedł na walkę i walczyli do, prawie do samego końca. No dosłownie brakło sekundy, żebyśmy, żebyśmy no, ten mecz zremisowali, nie? Powiem szczerze, mieliśmy dużo swoich sytuacji, szkoda niewykorzystanych właśnie tej sytuacji, bo zamiast my prowadzić dwa jeden, niestety no, w końcówce mamy takie przybitki bez sensu i niestety tracimy w ostatnich sekundach bramkę, gdzie no po prostu no, proste błędy, proste błędy i straciliśmy bramkę w końcówce, niestety przegrywamy. Ale w, po dzisiejszym meczu no, mam nadzieję, że już będzie lepiej, bo było widać zgranie, zaangażowanie całej drużyny. Także myślę, że w kolejnych meczach będzie już dobrze. Gratulacje dla Karpat Krosno, no i życzę awansu. Dziękuję.